Ma. Dzisiaj pokażemy Wam G klasę i zastanowimy się G jak co? G jak Grand Wagen Czyli samochód terenowy? Zobaczymy, bo według mnie to nie jest do końca auto terenowe Wygląda ono tak. Sorry za dzisiejszy troszeczkę brak entuzjazmu, ale wczoraj wydarzyło się to. jest za jednego z najlepszych federacji. Kojarzony z niesłomnego charakteru i walki do ostatniej... tu wyjeżdżamy z Fame MMA Z Łodzi o godzinie 12.30 masakra ale dzisiaj pokażemy wam właśnie ten samochód, sprawdzimy czy jest to auto terenowe czy jest to auto bulwarowe czy jest to auto na co dzień a może jeszcze coś innego, czy sportowe zobaczymy, ja już wiem wy się dowiecie za chwilę więc jest to G klasa 2020 rok, G63 mg moc 585 KM 1 nie pamiętam a nie będę was sobie oszukiwał Stały napęd na cztery koła, e, reduktor, blokady, ale o tym porozmawiamy w innych okolicznościach. E, na pierwszy, bo pewnie na to wszyscy czekają najbardziej, na pierwszy rzecz sprawdzimy jakie ma przyspieszenie od 0 do setki na naszym stałym odcinku pomiarowym, który no jest tak naprawdę w pełni szusty i bezpieczny. Możemy tutaj robić sobie to wszystko bezpiecznie. Więc siadamy, sprawdzimy dragiego, e, uruchomimy dragiego i zobaczymy jakie wyjdzie. Teoretycznie brutto do mówimy 4,5 sekundy. Myślę, że jest to realne. 4,60 coś w dwie osoby z czego ja jestem jak półtorej osoby to prawie tak naprawdę jakby w trzy osoby więc myślę, że to jest wynik bardzo zbliżony i ogólnie osiągalny jest katalogowe 4,5 sekundy więc G spełnia pierwszy warunek G jest na pewno szybkim czy sportowym no prowadzi się też bardzo dobrze, więc tak naprawdę myślę, że można uznać, że jest jakąś niemiecką sportowego samochodu a co dalej? Dalej sprawdzimy podczas całego dnia, gdzie będziemy jeździli, przejeździmy już tak dużo kilka dni, ale w dniu dzisiejszym sprawdzimy czy jest autem na co dzień. I pierwsze wnioski, które się wysyłają po około 500 km, które zrobiliśmy tym samochodem, może być autem na co dzień, ponieważ wcale mimo swoich teoretycznie dużych rozmiarów nie jest aż tak duże, jak się wydaje, bardziej jego spoilerowanie wygląda groźnie, niż on jest faktycznie duży, bo... W sytuacji wczoraj, gdzie na przykład zostaliśmy zastawieni innymi samochodami na parkingu Atlas Areny e, podczas wyjazdu z FMMA, e, okazało się, że tak naprawdę przecistaliśmy się jak zwykłym normalnym samochodem, po prostu pomiędzy innymi samochodami, więc jest tak naprawdę dosyć zwrotny w przeciwieństwie do na przykład Nissan Patrola, e, jest tak naprawdę. E, bardzo wygodny, więc spełnia tą funkcję, że można jechać sobie w dłuższą podróż. Wyposażony jest w masaże, która wielba zresztą operatorka kamery. Fotele są wentylowane, grzane, więc jest jak najbardziej spoko. Natomiast niespoko jest to, czyli szyba, która jadąc autostradą z prędkością normalną 140 na godzinę wygląda w ten sposób. Nie wiem czy widać na kamerze, ale jest tutaj milion zabitych robaków i to wygląda dosłownie tak po nie wiem, po 20 km, więc to jest wada na pewno szyby, która jest pionowa, bo ona jest praktycznie całkowicie pionowa. No i kolejną dużą wadą to jest to, że jechaliśmy tak naprawdę dosyć normalnie, a średnie spalanie wychodzi nam 24 litry. No to 24 litry to nie wiem czy to jest tak i to bardziej to nie są tak naprawdę osiągi z tego, kiedy staliśmy w korku, tylko to są osiągi z autostrady plus takiej jazdy no mieszanej nazwijmy, e, więc myślę, że w mieście 30 litrów na spokojnie. Więc to jest minus. Minusem kolejnym jest to, że ten samochód no, mimo swoich rozmiarów bagażnika tak naprawdę za dużo tam nie ma, więc no to nie wiem, pewno nie jest to samochód rodzinny. E, ale jest to samochód dobry dla dwóch osób, tak jak my bo my byśmy się do niego pomyśleli spokojnie. Co do spalania, no to nie wiem, czy przy tej cenie samochodu powyżej miliona złotych, w zasadzie kogokolwiek to interesuje, czy nie, ile on spala. Pewnie niektórych tak. Na pewno kolejna rzecz, jako auto na co dzień, to cudowne nagłośnienie. Nagłośnienie jest perfekcyjne i nie ma co tutaj dyskutować, więc to jest super sprawa. A teraz za chwilę, tak naprawdę, odbierzemy naszego małego pasażera do samochodu, dlatego nagrania z osiągów zrobiliśmy wcześniej, żeby się nie stresował, więc nasze maleństwo usiądzie sobie z tyłu i samo też stwierdzi, że jest to auto rodzinne. Więc to zobaczenia za chwilę. Co prawda nie udało nam się odebrać naszego maluszka, jak widać nie mogę z tyłu, dlatego, że zapomnieliśmy klatki, więc Zacharek nie mógł z nami jechać, ale, ale za to udało nam się dorwać jest Kolejna rzecz G-klasa Jest też naprawdę dobrym samochodem na co dzień Jest po prostu zwykłym suv -em. Stały, nawet na cztery koła Dosyć duży prześwit Co prawda te boczne wydechy no, troszeczkę to zmniejszają Ale e, i tak jest podejrzewam większy prześwit Niż w jakimkolwiek innym e, normalnym suv -ie. Więc Jeżeli prowadzisz budowę domu Tak jak tutaj Nie ma problemu, nie ma drogi Dojdziesz bez najmniejszego problemu Kolejny plus dla G-klasy Idziemy dalej szukać minusów. Kolejna użyteczność G klasy spełniona. Napełniony parking pod restauracją. Nie ma najmniejszego problemu dzięki kamerom 360 stopni i w sumie dobrej zwrotności, dobrych rozmiarów. A my teraz idziemy do restauracji i widzimy się później. W tym miejscu znajduje się przycisk do włączenia reduktora i po wciśnięciu low range włączone. Włączyć przełożenie. No i jesteśmy w trybie low range. To oznacza, że mamy zapięty reduktor, więc no to samo już powinno świadczyć o tym, że ten samochód jest autem terenowym. Ale to nie jest wszystko, co tak naprawdę e, potwierdza to, że jest autoterrenowe. Mamy tutaj jeszcze najrzadziej używane przyciski w klasie. I teraz tak, mamy blokadę centralnego mechanizmu różnicowego. Mamy blokadę tutaj tylnego, blok tylnego dyfra. No i blokadę przedniego dyfra. Więc no, mamy tutaj wszystkie możliwe blokady, co jednoznacznie powoduje to, że należy uznać ten samochód za w pełni terenowy. Mimo, że bardzo rzadko się tak naprawdę w tym terenie pojawia, ale... Już czuję, że daję sobie radę bez najmniejszego problemu. Niestety nie mamy możliwości i pozwolenia właściciela, aby przetestować tak naprawdę w prawdziwych rynkach terenowych. Nie dziwię się ze względu na kwotę tego samochodu. Natomiast jako osoba, która ma trochę doświadczenia po wrodzie, zaufajcie mi, że wiem, że ten samochód dałby sobie radę bez najmniejszego problemu z takimi tematami. W tych okolicznościach Należy stwierdzić jednoznacznie, to jest autoterrenowe, tylko to jest zbyt drogie autoterrenowe. Dlatego no, nikt nie odważy się jeździć po takim terenie, jaki mamy tutaj w okolicach Nowego Dworu Mazowieckiego gdzie takie górki to jest e, najprostsze, co może być. A chodźcie, zobaczyć co tak naprawdę. jestem pewien, że ten samochód zrobiłby bez problemu, tylko że skończyłby bez zderzaków, które kosztują tyle, co pewnie patrol, więc e, nie będziemy tego tak. robić, bo właściciel mógłby być niezbyt zwykliwy. Ja No Natomiast ja myślę, że to na dobrych oponach, dla tego samochodu byłoby żadnym problemem. Bo jak widzieliście, trzy blokady, prawie 600 koni. Nie ma opcji, żeby nie dało rady. No ale sprawdźmy. Sprawdźmy to, czy podjedziemy pod najprostszą górkę, jaką mamy na tym terenie. Eee, myślę, że nie będzie z tym problemu. Zobaczymy. Jedną z kolejnych rzeczy, e, która potwierdza to, że jest to autor terenowe, to w momencie włączenia e, blokady centralnego dyferencjału przechodzimy w tryb trail, czyli silnik mamy w wersji trail. Co tam było jeszcze dalej? E, AMG Dynamics w wersji traction, zawieszenie trail, wydechy wyłączone, ESP wyłączone. E, powiem szczerze, e, no bardzo, bardzo łatwo ten samochód e, pokonuje takie. Mniejsze górki no oczywiście trzeba tutaj uważać jak z jajkiem, bo jedziemy autem za milion złotych, tak więc nie możemy sobie tutaj pozwolić na jakiekolwiek szaleństwa. Jedziemy tylko sprawdzoną ścieżką, gdzie tak naprawdę to no każda auto jest w stanie terenowe, no może zwykle osobowe to nie jest w stanie wjechać. jak jest sucho, bo jak jest mokra, to też to ale. No ale auto to radzi. Jestem pewien, że pokonałby wszystkie przeszkody, które tutaj są, gdyby tylko poznajmować i zderzaki, założyć może jakieś osłony od dołu i bez najmniejszego problemu można by się pobawić, no i ta cena, tylko niestety jeszcze przeszkadzamy, no ale ale jak widzicie, to sobie radzi bez najmniejszego problemu z takimi pagórkami. Więc Galenda zdecydowanie jest autem terenowym. Zadajmy sobie kolejne pytanie. Czy G-klasa jest jeszcze samochodem wojskowym? Jesteśmy na terenie twierdzy Modlin, którą polecam każdemu e, zwiedzić. Tutaj mamy akurat budynek, niestety nie wiem jaki. Natomiast mamy tutaj samochody zabytkowe. Które, znaczy zabytkowe, wojskowe. Które na pewno wydają ten dźwięk, który wydaje je klasa. Już sama klamka bardzo przypomina tamtą klamkę. I ten charakterystyczny dźwięk. Czy to za to płaci się milion złotych? Bardzo prawdopodobne. Eee, Zawiasy na zewnątrz. Dokładnie to samo co w samochodzie stojącym w tamtej strefie. Musimy chwilę zaczekać, bo przejeżdża samochód. Część się zrobi. Wystające kierunkowskazy porują, co prawda, ale to już w którejś G-klasie to widziałem. Wystające kierunkowskazy dokładnie to samo, co w tamtym samochodzie. Zawiasy odmachnie od zewnątrz, dokładnie to samo. Nawet tylne drzwi. Wydają dokładnie ten sam dźwięk, a nawet jeszcze gorszy, dlatego, że mają tylne koło. Ogólnie polecam Wam, o możemy zobaczyć co tutaj mamy w ogóle. Młyn piekarnia, drodzy Państwo. Polecam każdemu zwiedzić teren Twierdzy Modlin, ponieważ znajduje się tutaj najdłuższy budynek wojskowy w Europie. Akurat nie jest to tutaj, jest to kawałek dalej. Naprawdę warto zobaczyć, bo jest to bardzo, bardzo ciekawa okolica, bardzo dużo budynków w dobrym stanie, z jakiego to jest, to są okolice XIX wieku tak naprawdę, więc naprawdę polecam zwiedzić sobie Twierdzę Modlin, a my jedziemy zobaczyć dalej, co się, do czego się nadaje Mercedes G-klasa. do ostatniej kwestii, czy jest e, bulwarówką. Zależy, co kto rozumie. No, dla mnie jest w pełni. Jest modny, jest drogi, jest e, znany nawet przez osoby, które tak naprawdę nie znają się na motoryzacji. Więc e, w mojej opinii jest bulwarówką. Natomiast więc podsumowując tak. Prawie 600 koni i 4,5 do setki. Pełnia warunek numer jeden jest autem sportowym, powiedzmy. Dwa, czy nadaje się do życia codziennego? Według mnie w pełni. Jest normalnym samochodem, który możesz wszędzie zaparkować, możesz pojechać na budowę, możesz zrobić z nim wszystko. Jak typowy SUV. Numer 3. czy jest samochodem wojskowym? Można powiedzieć, że tak. Jego geny są typowo wojskowe, wydaje wojskowe dźwięki i wygląda jak stary wojskowy samochód. I ostatnia rzecz, czy jest modny, tak zwana? Już będę się tego trzymał: bulwarówka w 100%. Czy jest warty ponad milion złotych? Absolutnie nie. Nie wyobrażam sobie zapłacić ponad milion złotych za ten samochód. Głównie przez to, co dzieje się ze spalaniem. Naprawdę jeździłem wieloma samochodami z bardzo dużymi silnikami, które były no, tak naprawdę dużo szybsze, fajniejsze, natomiast żaden nie spalał przy spokojnej jeździe. Ponad 25 litrów. Natomiast, czy ktoś kupując ten samochód patrzy na to paliwo? Myślę, że nie. Miłej nocy.